Chciałbym przedstawić e, panią, panią Martę Polakowską.
Szkoły, którzy chcą nam pomóc.
I tak, ponieważ e, mamy mało czasu, a chcielibyśmy Wam przedstawić chociaż e, troszkę tej nauki ścisłej, jaką jest fizyka, ale pod kątem nie tych trudnych wzorów, z którymi czasami macie problemy, tylko pod kątem tych e, niesamowitych doświadczeń, które możecie e, wykonać e, przychodząc tutaj do nas do szkoły. Mam taką, mam taką, halo? Mam taką małą uwagę, ponieważ e, jeśli będziecie wstali wszyscy, to tylko ci z przodu będą widzieć te doświadczenia. To jeśli byście usiedli na podłodze, to byłoby e, zdecydowanie lepiej.
Siadajcie, siadajcie.
To bardzo proszę, siadamy wszyscy.
Nie widać. Wszyscy mogą zobaczyć.
Proszę bardzo, siadamy wszyscy na podłodze. Wtedy będzie lepszy widok, e, a e, mam nadzieję, że będzie Wam się podobało kilka tych doświadczeń. Dobrze, ponieważ fizyka jest nauką bardzo obszerną i działów jest bardzo dużo, to my skupiliśmy się tylko na tych najważniejszych. Wydaje nam się z naszej strony, że one są takie najbardziej medialne i fajnie się je ogląda. Zacznijmy od działu elektrostatyki. Tutaj macie takie kule plazmowe. Nazywają się plazmowe ze względu na fakt, że rzeczywiście w tych kulach tworzy się taki czwarty stan materii, jakim jest plazma. Wy znacie pewnie trzy ze szkoły gimnazjalnej: gaz, ciecz i ciało stałe. Jeśli dotkniemy takiej kuli plazmowej, to pojawiają się wyładowania elektrostatyczne. Weźmiemy zwykłą świetlówkę, w której świeci się gaz, to ta świetlówka jest w stanie zaświecić się w pobliżu takiej kuli plazmowej samoczynnie, ze względu właśnie na jonizację tego gazu w tej świetlówce. To nie oznacza, że my jesteśmy tak mocno naładowani energią, że te świetlówki się świecą w naszych dłoniach bez przyczyny, tylko dlatego, że jonizacja tego gazu następuje poprzez te kule plazmowe. Następnie e, fizyka to również magnetyzm, a jeśli magnetyzm, no to najlepiej pokazać na przykładzie magnesów. E, mamy tutaj magnesy, ale nie są one zwyczajne, tylko dość
To silne.
bardzo silne, bym powiedział, pani Marto. Trzeba z nimi uważać, e, bo tak silne magnesy jak magnesy neodymowe, ja może odłożę mikrofon, żeby... Teraz będę pokazywał, co możemy, co możemy zobaczyć przy zastosowaniu takich magnesów. E, Nie wiem, czy widać. Jeśli weźmiemy te magnesy neodymowe, ja tutaj pokażę na projektorze, teraz spójrzcie.
Widać, przykleiły się do ręki, można powiedzieć.
To, to oczywiście one są tak silne, że się przyczepiają do dłoni i e, utrzymują się między dłonią. Natomiast te, które tutaj mam, są zdecydowanie silniejsze, musiałem je związać, bo one są w stanie przeciwstawić się sile grawitacji i utrzymują się w powietrzu, nie opadając. Czyli pole magnetyczne wytworzone przez te magnesy jest dużo silniejsze niż e, siła ciążenia spowodowana ich ciężarem. A żebyście zobaczyli, że rzeczywiście tu nie ma żadnego połączenia, to mam tutaj taką blachę aluminiową, którą jeśli między te magnesy włożę i będę nią poruszał, to kolejne zjawisko fizyczne, zjawisko indukcji, bo mogę tymi magnesami tak naprawdę poruszać. E, no dobrze. E, fizyka to również e, e, ruch, to również e, dużo e, doświadczeń związanych z ruchem. E, tutaj koledzy chcieliby nam pomóc teraz i pokażemy doświadczenie, które pokazuje, że nie wszystko na Ziemi jest w stanie spaść. To Newton zauważył, że to jabłko uderzyło w jego głowę i te zasady dynamiki sformułował. Natomiast my spróbujemy przeciwstawić się tym zasadom i pokazać, że nie wszystko spada w powietrzu.
Także jeżeli za chwilę tutaj przygotujemy te doświadczenia, natomiast jeśli ktoś chce kolczyki, ale nie chce przykuwać uszu, proponujemy właśnie bardzo silne magnesy z dwóch stron ręki. Natomiast teraz krótkie przygotowanie. Do tego wykorzystamy mapę. <laughs> Czy zastanawialiście się kiedyś, czy jest możliwa lewitacja, czy jest możliwe przeciwdziałanie sile ciążenia, siły ciążenia? Czy, czy widzieliście kiedyś spadochroniarza, <laughs> który opada bardzo wolno, mimo że jego siła ciężkości jest dużo wolna? Otóż, żeby odpowiedzieć na to pytanie, możemy, musimy użyć dmuchawy i piłki. Tak jak możecie zaobserwować, siła ciężkości piłki jest równoważona przez opór powietrza. No, widzicie, ziemia obraca się, nasza piłka z ziemi. Ta piłka jest zdecydowanie cięższa i dlatego mniej się unosi nad dmuchawą.
Przejdźmy teraz do kolejnego doświadczenia. Mamy bardzo mało czasu. Jeśli chcecie więcej, to wystarczy przyjść do naszej szkoły. Wykonujemy na lekcjach tego typu doświadczenia, omawiamy je, wtedy możecie poznać dokładnie, co tam się dzieje. A jeśli chcecie już teraz, no to odsyłam do nauczycieli waszych obecnych.
Dobrze, a teraz wykorzystamy Patryka i Piotrka i pokażę Wam kolejne doświadczenie z zakresu fizyki, które przedstawia zjawisko momentu pędu. O tym będziecie się uczyć, idziecie do nas. Co się stanie, gdy Patryk będzie się kręcił na tym foteliku i zmieni położenie tych ciężarków? Spójrzcie. Widzimy tutaj, że Patryk samoczynnie zaczyna przyspieszać. Gdy rozkłada ciężarki na boki, to zwalnia. Jak zbliża do siebie, to znów przyspiesza. E, krzesełko nie ma żadnego napędu, on to robi samoczynnie. E, jest tu pokazane właśnie zjawisko zasady zachowania momentu pędu. Innym przykładem zjawiska, znaczy innym przykładem potwierdzającym to zjawisko może być e, podobne doświadczenie.
Napędzamy trochę naszą oponę. Teraz co się stanie, jeśli te koło od roweru dostanie nasz uczeń w ręce i trochę nim pomanipuluje? Porządnie je napędzamy. Trzeba tu zachować bardzo dużo ostrożności. O! Pięknie. W drugą stronę.
I tutaj również pokazane jest właśnie to zjawisko, że ruch może być wytworzony za pomocą innego poruszającego się ciała. Jest tutaj spełniona tak zwana zasada zachowania pędu. Podobne zjawisko wykorzystuje się właśnie w różnych przyrządach, na przykład w żyroskopie, jeśli chcemy, żeby lecący samolot wiedział, jaki kąt nachylenia ma w powietrzu. Dobrze, przejdźmy w takim razie do kolejnych doświadczeń. Jeśli fizyka, to optyka, a jeśli optyka, to najszybciej pokazać zjawiska optyczne za pomocą laserów.
Z laserami spotykacie się na co dzień. Lasery macie różnej mocy i my tu też mamy takie pokazane. Co one mogą zdziałać?
Mamy tutaj dwa przykładowe lasery. Eee, nie bez przyczyny ich barwa jest różna. Jeden jest koloru zielonego. Nie wiem, czy będziecie go widzieli, bo jest dzień i z tym, no widać.
Patrzymy wszyscy do góry. Tam na tą kropeczkę wszyscy widzą.
Tutaj jakbyście wyciągnęli dłoń, to jestem w stanie Odważę się zaświecić, jak wyciągniecie tam z tyłu dłoń do góry, to bez problemu, e, bez problemu tutaj e,
Ręce do góry tam z tyłu, ręce do góry! Mamy cię! <laughs> Ręce do góry, nie bójcie się, nic się nie stanie.
ta dłoń jest e, bezpieczna. Natomiast z tym drugim laserem, no już raczej bym się nie odważył.